Witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Banished. Postanowiłem, że będzie jakiś city builder na moim kanale i padło na Banished, nie na City Skylines, gdyż taką miałem akurat ochotę. No i cóż, oczywiście zaczniemy nową grę. Tutaj mamy wszystko pięknie, ładnie, więc zaczynamy, wczytujemy. Gram po angielsku na to, że mam parę modów zainstalowanych, które wymagają języka angielskiego, gdyż nie są przetłumaczone na polski. Przecież może sam to kiedyś się przetłumaczę, nie wiem. Ogólnie sama gra jest bardzo fajna, ja bardzo lubię Banished. Taka spokojna, że można sobie ładnie pobudować, pograć i wszystko pięknie, ładnie. Ale dobrze. No i tak, mamy naszą piękną osadę. I co musimy zrobić na sam początek? Zbudować farmę. Jezu, jak do dupy ta osada jest położona. Tyle powiem, zapauzuję sobie na chwilę czy mapę. O, naprawdę, nasza osada jest w takim miejscu. To jak ja mam tu postawić farmę? Dobra. Trzeba to szybko zrobić. Event logi tutaj się to. Mamy parę nowych zawodów dodanych też, więc powinno być ciekawiej. O, tutaj mamy to. Mamy, no, pszczelarza, mamy farmę rybek i mamy jogurty możemy produkować, co jest nowe. Właśnie z modów, więc dobra. Tutaj jak na razie wszyscy builderami, to już się przyspieszymy czas, potem można na spokojnie to wyłączyć. I dobra. Zrobimy też dużą na szanowne roślinki, są zwierzątka i jeszcze musimy budować tego drwala. Zostajemy tutaj, niech to się wszystko teraz ładnie buduje. No i muszę też już przyszykować im nowy ten stockpile tak zwany, żeby mogli gdzie składować te rzeczy. Dobra, to jeszcze będą mieli, tak to zrobimy. Mamy jednego woodcuttera, czyli to jest bla, tutaj jest woodcutter. Pracują i tutaj to od razu zwiększymy, niech będzie tak. I mamy, no, za mało tego miejsca, za dużo, za mało miejsca przez to. Teraz. No ale musimy to szybko pobudować. Ja bym jeszcze może nawet wybudował chatę rybaka tutaj.
A tutaj macie jeszcze sobie miejsce. No pozbierajcie to, bo zaraz będziemy mieli zimę. Nie będziemy mieli jedzenia. Mamy beznadziejny no, resp. Gdzieś tutaj przy jeziorze, na jeziorze mamy. Beznadziejne miejsce startowe. Okej, mamy aż dwóch rybaków od razu. Zobaczymy, jakie mamy te startowe te pole i roślinki. Okej, mamy pszenicę i kapustę. Zmniejszymy do 4. Okej, wy tu już więc pracujcie. O, pozapełnialiśmy to wszystko pięknie, ładnie. Dobra, tutaj to też usuńcie. I przy okazji budujcie te rzeczy. Tutaj budujemy drogi. Niech pracują. No dobrze, że to jest na full, ale tu macie jeszcze cały jeden taki wolny, wielki. Co ta sarna robi? Łazi po wodzie, nie no. I mamy owce nasze. I damy oczywiście go do herdsmenów. Jeden starczy. Więc tu mamy już duże, idą już nasze owce. Tutaj. Już sobie tutaj ładnie idą. Powolutku, pomalutku. Będziemy mieli teraz więcej jedzenia. No ale teraz ja bym jeszcze budował jedną rzecz o nazwie koła. Tutaj. Póki jeszcze oni są jakoś wykwalifikowani. Mamy już tak jesień. Jest prawda, niestety, będzie problem z jedzeniem. Ale muszę ich tutaj przenieść. Dać szybko most. Gdzie ten most może postawić? Teraz. Gdzie tutaj? Niech go budują. I usuwam jednego, możemy dać do tego doktorka. Problem jest z jedzeniem. Trochę ziemniaków mamy.
Innych rzeczy, ale dobra, już budują most. I tutaj bym chciał postawić od razu leśnika. Tutaj już go postawimy. A te rzeczy tutaj będziemy usuwać. Tutaj to usuwa, wszystko pięknie, ładnie. I też postawimy jeszcze jeden domek. O tutaj. Więc powinno to już być coraz lepiej. No mieliśmy bardzo dosyć ciężki start. Tak gramy na tym łatwym starcie, że mam od razu stodołę i inne rzeczy. Ale no. Też to wszystko ładnie wyczyszczą, bo tutaj musimy to postawić. Dosyć słaby, autentycznie słaby jest ten świat. Tutaj niby też coś jest, dużo. Ale tutaj to postawimy. Też myślę, żeby potem na przykład przetestować, o, ul postawić gdzieś. Mamy już wiosnę, się nam robi, już jest dobrze. Dobra, jeszcze tutaj sobie odpalę te event logi, żeby to było ładnie. I następną rzeczą będzie, myślę, lekarz. Tylko tego lekarza, by tak postawić jakimś... Tak tutaj? Tak? Nie no. Tego postawimy. I będzie. Wybudowaliście, wybudowaliście i możemy teraz mieć... Gdzie on tu jest? Leśniczy Forester. Ok. Dobrze, niech tutaj budują. O, jakieś dziecko się urodziło, też fajnie. Potem musimy wybudować, myślę, od razu dosyć szybko kowala. Od razu tutaj wybudujemy. Ok, czyli możemy usunąć i iść na doktorka.
Mamy mało żelaza. Kto by się spodziewał, nie? Będziemy mieli mało żelaza, no. To jest klasyk. Chodzi o tą grę, że mało żelaza. Tutaj nie mamy gdzie tego zebrać. Dobra, pokarczujemy to wszystko tutaj po prostu. I nasz kowal. Gdzie to jest? Blacksmith. Możemy to zmniejszyć do 25. Takie najbezpieczniejsza ilość. Dlatego, że no potem oni nie budują tego tak w ilościach tych rzeczy. Dobra, tutaj postawimy im domki. Dwa wybudujemy. Mamy tu jakieś narzędzia już też fajnie. Potem no na pewno chciałbym wybudować jeszcze, jakby jak póki mogę, na przykład zbieracze niż myśliwego, ze względu na to, że sami myśliwi tak mega dużo mi nie dają na początku, ale to zrobimy sobie chatkę zbieraczy, bo tam jakieś zioła, jagody, też jedzenie. Tam, że mamy już za dużo tych narzędzi wyprodukowanych, ale mi to właśnie odpowiada, żeby tak było. No i ładnie tutaj sobie mieszkają. Myślę, że kolejny by tutaj wybudować. Domek w farmie. Jesień już, bo żółkną nam liście. I muszą zbierać tą pszenicę szybko. Okej. Mamy taką zmianę. Te połowa tej pszenicy nam pójdzie w cholerę. Przez zimę. Zbierajcie jeszcze co możecie. Dobra.
To takie centrum, kamienne domki mamy. Jakieś kowala i to. Wybudowało nam się to? Nie, jeszcze budują to. Pierdoły nasze jeszcze budują. Aby zebrali ten jeden koszyk pszenicy. Ja mam najwięcej tej pszenicy, to jest też... Jeszcze mamy trochę wełny, trochę jakichś ubrań. Nie mamy tego za dużo. No ale dobra, nie sądziłem, że dostaniemy taki dupiaty res przy wodzie. W samym początku to jest akurat słaby res. Później się przydają na te wszystkie handlowe faktorie, ale w tym wypadku to tak troszeczkę słabo. Tutaj no mamy takie trzy wielkie jeziora akurat obok nas się złożyło. Nic nie poczyścili, bo widzę chyba ścinają po prostu te drewno. Nawet zrobimy takie coś. Ale moglibyście pracować na tej. To jest wiosna. Widzę, że olali zboże. Będziemy kapustę zaraz chyba robić. Nimy to właśnie. Niech kapustę robią. To tak samo nic nie ogarnęli, a tutaj to rośnie. No ale dobra. Może za dużo od nich żądałem, żeby zaczęli to wycinać, tak? No nie wiem. 7 studentów, nikogo chorego. Robimy te narzędzia. Dobra, przestańcie usuwać.
No nie zrobią tego pola. Pole się popsuło. Okej, mamy jednego nowego ziomka. W tym wypadku, że to się jakoś dziwnie popsuło, to wybuduję jeszcze to. Bo olali kapustę, olali całe pole. Nic tutaj nie mamy. A, super, mamy pierwszego trupa. Również. Ale naprawdę. I pierwszy trup, który tutaj postawimy te trupy. No super. Z tego powodu, że farmerzy mnie zawiedli, to mam jednego beekeepera. Niech miód produkuje. Cmentarz jest, ale widzę, że nie pochowali jej. Takie, no sorry, mamy to w dupie. No ale dobra. Olali pole, niestety. Może tu też zacznę w końcu budować. No ale zobaczymy. Dzieci się ładnie rodzą, ale no ci nie chcą współpracować. Też będziemy powoli kończyć odcinek pierwszy z Banished. Nie wiem, ile będzie to trwało, myślę, do czasu, jak powiedzmy osiągniemy jakiś pułap mieszkańców. Tak myślę. Wow, dużo tego miodu produkuje. Mamy mało jedzenia. Ryby mamy tylko.
Prawda? Dobra, to możemy usunąć. Chyba to ogarnie się. No i musimy usunąć tego. I musimy sobie... A, okej, super, wrócił nam. I gdzie to tutaj jest? Tu. To jest taki spokój, nie? Tutaj sobie mogą tak siedzieć. A po chwili tutaj taka osada wstaje. I tyle. Cmentarz 36 grobów tu może być. Bo jedną utopili, nie? Ta umarła w trakcie porodu. Zjedli ją. Jeszcze może to do tego doszło. My dużo owiec będziemy mogli mieć, to też jest fajne. Myślę, że teraz możecie to usunąć wreszcie. I też zająć się tym polem cholernym. Na razie tego pole olali. O, teraz zajęli się polem wreszcie. I kończy nam się miejsce. Tutaj. To tu mamy problem troszeczkę. Ale tu możemy postawić kolejny składzik. Jeszcze jeden możemy postawić chyba. O, tutaj. Tutaj składają to zwykłe drewno. Okej, kapusta już im rośnie. To jest dobra rzecz. Kapusta rośnie. I tutaj jest ostatni domek. Mamy mało kamienia. Zbierzcie ten kamień tutaj. Mamy go mało. W tym wypadku no mamy most jakiś jeden w naszej wiosce. Pięknie, ładnie to wygląda. Tyle. Budujemy jakąś drogę. Tutaj pobudujemy.
Jak i tutaj. Niech szybciej wędrują nasi mieszkańcy. Okej. I cóż, ja wam w tym miejscu podziękuję za uwagę. Widzimy się w następnym odcinku z Banished. Jeśli chcecie, napiszcie tam, co o tym sądzicie. Ale tak, ja się żegnam. Na razie.